Tym razem na pewno wyjdzie! Ty lepsze pawiana!
Lwia Straż! Lwia Straż!
O! Au!
Madoa! Masz jakieś wieści? Tak, Jasiri podsłuchała rozmowę Dżandży. Skaza chce z trzech stron zaatakować Gai Mizimu.
Pewnie ma zamiar przejąć ten teren, tak jak Dolinę Kilio.
Ale Jasiri ma swój własny plan. Zatrzymamy klan Dżandży, zanim w ogóle opuści złą ziemię.
Czyli zostają jedna...
Dwie strony dla nas.
Sam bym do tego doszedł! Dwie strony dla nas!
Tak, szakale i krokodyle. Okej, wielkie dzięki. Nie ma za co. A teraz muszę wracać do Jasiri. Powodzenia!
Dalej, panowie. Pokażemy szakalom i krokodylom, jak hieny załatwiają sprawy.
Dżandża? Hieny właśnie tak załatwiają sprawy?
Nie, sierściuchy. Hieny zupełnie nie tak załatwiają sprawy. A teraz za mną!
Tak naprawdę to hieny zawsze mogłyby tak robić.
Ono? Widać już kogoś?
Jeszcze nie! Chwila! Widzę Raj Raj i szakale! I stado Kiburiego! Jest tak, jak mówiła Madoa!
Okej, Bunga, Beshte, zajmijcie się szakalami. Fuli, Ono, chodźcie ze mną. Lwia Straż służy i chroni,
aż po kres lwiej ziemi!
Natychmiast stać, krokodyle! Zapomniałeś, gdzie kończy się zła ziemia Kiburi?
Jeszcze zobaczysz, mały. Zła ziemia już niedługo będzie ciągnąć się aż do lwiej skały.
Hej, Goj Goj! Mam tu coś dla ciebie!
Dla mnie? Co takiego?
Pozycja skaczącego jeżo zwierza! O!
Wow! Naucz mnie, naucz mnie, naucz mnie!
Goj, Goj! Co ty wyprawiasz? Bierz ich!
Już się robi, skarbeńku!
Nie wydaje mi się. Twende Kiboko!
Nie damy sobie rady z lwią strażą. Przecież to miał być atak z trzech stron.
Racja. Musimy powiedzieć Skazie, że Dżandża i jego hieny się nie pojawiły. Za mną, panowie!
Już wróciłeś, Dżandża? Mam rozumieć, że tak łatwo pokonałeś całą Lwią Straż?
Nie do końca, bo my nie dotarliśmy na Lwią Ziemię. Już byliśmy w drodze, ale spadła skalna lawina i...
Skalna lawina? Pozwoliłeś, żeby jakieś kamienie was powstrzymały?
To była całkiem potężna skalna lawina.
Mam nadzieję, że wasze wieści będą o wiele lepsze.
Bez hien nasz plan nie wypalił.
Straż nas przegoniła, zanim w ogóle dotarliśmy do Gaju Mizimu.
A ja myślałem, że krokodyle to najlepsi wojownicy.
Krokodyle potrafią świetnie walczyć, ale kiedy coś nie idzie zgodnie z planem...
Po prostu zwyczajnie mieliśmy pecha, Skaz. Naprawdę.
W porządku, spróbujemy jeszcze raz. Ale tym razem Kiburi i jego stado staną na czele. Zaatakujesz wielkie źródła.
Skaza chce, żebyśmy znów spróbowali, ale tym razem to krokodyle będą dowodzić. Czy jesteście gotowi?
W takim razie ruch oporu hien też będzie gotowy.
Słyszeliście to?
Lwia Straż kolejny raz was powstrzymała?